Kiedy wspominamy ofiary tragedii smoleńskiej, pragniemy modlić się za nich o życie wieczne, a z drugiej strony chcemy również modlić się w intencji naszej ojczyzny. Serdecznie witam księdza Sławomira Nocowskiego, który będzie dzisiaj sprawował tą Najświętszą Eucharystię i wygłosi do nas Słowo Boże. A intencja tej mszy świętej jest następująca. Ksiądz Sławomir modli się w intencji ofiar katastrofy smoleńskiej, ja natomiast modlę się za duszę świętej pamięci Stanisława Chmury. Jest to msza święta gregoriańska.
Konkretny. Oni przecież udali się tam, aby uczcić ofiary zbrodni katyńskiej, ponieważ wpisywali siebie w tę historię kształtowaną poprzez krew naszych przodków, także i żołnierzy rozstrzelanych w Katyniu. Nam dzisiaj nie wolno przemilczać ani tego faktu, ani tego, który miał miejsce po 70 latach. Jednak w świątyni gromadzimy się jako ludzie wiary, jako uczniowie Jezusa Chrystusa, którzy pragną z miłością patrzeć także na wydarzenia, które działy się i kształtowały naszą historię. Także i z miłością chrześcijańską myślimy o tych, którzy zginęli pod Smoleńskiem. I pragniemy wzbudzić w sobie nadzieję życia wiecznego dla nich oraz nieprzemijającą pamięć o nich w tym i następnych pokoleniach. Amen.
Okaż im, Panie, miłosierdzie swoje i daj im zbawienie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się i prośmy za nas samych, aby nasze nadzieje dążenia do sprawiedliwości, jedności w naszej Ojczyźnie w pełni urzeczywistniały się za przyczyną świętej Bożej Rodzicielki, Królowej Polski. Królowo, spraw, aby w naszej Ojczyźnie Bożego siewu nadziei nadszedł czas. Najświętsza Maryjo Panno, wspomagaj nas. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Mego serca, choćby mi umrzeć trzeba, choćby mi groził kat morderca, to krzyż to klucz do nieba. Nie zdejmę krzyża z mojej duszy, nie wyrwę go z sumienia, bo krzyż szatana wniwecz kruszy, bo krzyż to znak zbawienia. A gdy zobaczę w poniewierce Jezusa krzyż i ranę, która otwiera Jego serce, w obronie krzyża stanę.
Węzy za moje.
Jak masz, to ja i rojnicę
Wiadomo, polityka jest polityką.
Co by nie zatrudnić?
Tak jest.
Nie słyszę.
To jest
Chyba skorzystam.
Proszę bardzo.
Przedstawiciele władz Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie Zarząd Powiatu Prawa i Sprawiedliwości w Gdańsku, radnych miasta Gdańska i Sejmiku Samorządowego panią Annę Gwiazdę. Witam serdecznie również przedstawicieli Rady Politycznej Jacka Todorczyka i panią Annę Wirską. Odczytam w tej chwili apel, jak zwykle, każdego 10 dnia miesiąca, który odczytujemy jak wszędzie w całej Polsce. Za miesiąc będziemy obchodzić czwartą rocznicę smoleńskiej zbrodni. Już dzisiaj chyba żaden myślący Polak nie może mieć wątpliwości, że putinowska Rosja jest zdolna do najgorszych zbrodni. To jej najemnicy brali udział w mordowaniu Ukraińców na Majdanie. Dzisiaj rosyjskie wojska napadły suwerenne państwo i okupują fragment terytorium naszego sąsiada.
W cieniu tego konfliktu pozostaje tragedia narodu syryjskiego. Z rąk reżimu popieranego przez Moskwę zginęło tam 150 tysięcy osób, w tym kobiety i dzieci zatrute gazem i zabijane napalmem. Czy władze takiego państwa mogły cofnąć się przed zamordowaniem prezydenta, który walczył o prawo do wolności narodów Europy Wschodniej? Rocznica zbrodni smoleńskiej powinna być dla nas wszystkich wezwaniem do protestu przeciwko rosyjskiemu imperializmowi. Wszyscy, którzy niech mogą, niech stawią się w Warszawie. Organizujmy ludzi z naszych społeczności, mobilizujmy przyjaciół i znajomych. Zapraszamy naszych braci z innych narodów w przeszłości i obecnie prześladowanych przez Moskwę. Szczególnie zaproszenie kierujemy do Ukraińców. Niech będzie to manifestacja wolności i solidarności narodów Europy Środkowej i Wschodniej. To prawdziwa realizacja testamentu Lecha Kaczyńskiego. Szanowni Państwo, jak co miesiąc wytrwale przechodzimy tą drogę od kościoła, od modlitwy do pomnika poległych stoczniowców, do miejsca, gdzie przelano tyle krwi za wolność. Dziś, kiedy na naszych oczach patrzymy, jak ta wolność po wschodniej stronie granicy jest niszczona przez historycznie wrogie nam imperium, na pewno w wielu sercach budzi się niepokój, jaka będzie nasza przyszłość. Pamiętamy, że wolność nigdy nie jest dana raz na zawsze. I dzisiaj, jak zwykle, pamiętamy, że tak niewielu walczy za tak wielu. I dzisiaj ten marsz jest tego takim zobrazowaniem, przykładem. To tak właśnie niewielu występuje w interesie tak wielu, żądając prawdy o Smoleńsku. Tradycyjnie proszę przy takiej okazji kogoś z naszych gości o zabranie głosu. Ja bym chciał, żeby tak wiele razy uczestnicząca w naszym marszu pani Anna Wirska chociaż krótko do nas przemówiła. Bardzo proszę.
Co?
Ja będę trzymał blisko mikrofon.
Dziękuję bardzo, witam Państwa serdecznie. Chcę powiedzieć, że jest mi ogromnie miło, że mogę tutaj z Państwem przychodzić co miesiąc, w każdą rocznicę. Trochę cofnę się wstecz. Jak wiecie Państwo, za miesiąc będziemy obchodzić już czwartą rocznicę tej tragicznej katastrofy. Ale ja pamiętam tą sobotę 4 lata temu, kiedy napływały do nas informacje, coś kolejne, kto zginął. I nagle poczułam chęć, że potrzebuję zapalić gdzieś świeczkę. I właśnie w tym miejscu wieczorem przyjechałam i zapaliłam pierwszą świeczkę za tych, co zmarli. I wiem, tak jak Jan Paweł II mówił, że każdy z nas ma swoje Westerplatte, to właśnie to nasze żądanie prawdy o Smoleńsku jest tym naszym Westerplatte. I wierzę, że przyjdzie taki czas, czego życzę i sobie, i Państwu, że dowiemy się, jak to naprawdę było. Dziękuję.
Oby jak najprędzej.
Dziękuję bardzo.
My wiemy.
Szanowni Państwo, Zawsze nasz marsz kończymy odśpiewaniem hymnu narodowego. Do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła,
Póki my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Wszędzie.